Paznokcie na chrzest. Sytuacja nadesłana, ponoć z życia wzięte. Pokaż, no.
Chciałam zapisać córkę na paznokcie. Dobrze, rozumiem. Jakiś konkretny termin potrzebny? Najlepiej piątek 21. To akurat by było dzień przed chrzcinami. Nie ma problemu, mamy wolną 16. A czyje to chrzciny, jak można wiedzieć? No córki przecież, dlatego ją na paznokcie zapisuję. Rozumiem. A ile córka ma lat?
No bo chrzest może, no naprawdę ktoś mieć, nie wiem, 15 lat, 16.
No jak lat? Przecież ja dopiero co u pani z brzuchem byłam. 2 miesiące ma pani kochana. 2 miesiące? I pani chce jej zrobić paznokcie? Na chrzest? No a na co? Na komunię? Nie, no ale jakie na chrzest? Dziecku? Dwumiesięcznemu?
Nie chcę się wierzyć, że ktoś normalny o coś takiego poprosił.
Normalnie, jakieś żelbetonowe hybrydy z dziecięcym motywem. Hybrydy z dziecięcym motywem. Może jej tam smoczek i jakąś zabawkę narysujemy? O, dobre. A coś w temacie chrzcin? Żegnam, ale... Powiedziałam żegnam!
No, ale to jest niepokojące, że podobno z życia wzięte. No już żeśmy się śmiali, że na komunię matki przychodzą z córkami. I żeśmy się śmiali, że za niedługo będą na chrzest przychodzić z niemowlętami, żeby im paznokcie robić. <sighs> Oby to był żart też w tym opisie. Nie chcę w to wierzyć.